Nie mam pojęcia, dlaczego tu stoi choinka, skoro jest koniec wiosny, ale okej. Dom też jest tak niebanalnie ozdobiony. Okej, można rzec, że w tym domu jeszcze jest zima. Aha, no to już wszystko jasne. Dobra, to chcę w ogóle wyłączyć ten kurwa śnieg. Cześć moi drodzy, witam Was w ostatnim gameplayu Miłowa. Tak, to będzie ostatni gameplay, to znaczy to nie będzie koniec serii, bo jeszcze nie przewiduję, żeby to był koniec serii z Miłowa. Oj nie, oczywiście, że nie. Będzie to po prostu ostatni filmik, w którym Wam prezentuję wszystkie moje rodzinki i opowiadam, co się w nich dzieje i jaki jest ich podział, jaki jest system, gdzie mieszkają, jaki mają dom, bla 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 bla. No, także to wszystko. Ostatnią rodzinką, jaką mamy zaszczyt poznać, to znaczy Wy macie zaszczyt, bo ja ją już znam, jest to rodzina Goth, która mnie zamieszkuje, w której zamieszkuje Lucy z Aleksandrem, którzy są małżeństwem, mają dwie córeczki oraz małego kotka. No i w sumie to na tyle. Dziękuję, do widzenia. A tak serio to jeszcze przy wstępie krótkie ogłoszenie. Po raz kolejny muszę Was zasmucić, że jeszcze jestem w trakcie pisania mojej pracy i mam troszkę mało czasu na publikację filmików na YouTubie, za co Was ogromnie przepraszam. Niestety jest to moment przejściowy, pamiętajcie. W lipcu, jak już się w końcu obronię, to wrócę z pełną energią, mam nadzieję, i będę miała więcej czasu, żeby dla Was tworzyć. Mam taką nadzieję i w serio wierzę w to, że to się spełni. Natomiast drugie ogłoszenie jest takie, że seria z Miłowa nie jest skończona, ponieważ chciałam na jakiś czas ją przerwać, żeby po jakimś czasie znowu Wam pokazać moje aktualizacje w tym mieście, co się tu wydarzyło po kolejnych iluś tam latach. Ale to wiecie, będzie wszystko na bieżąco publikowane. Jak już stwierdzę, że sporo się wydarzyło w tym mieście, będę Wam chciała o tym opowiedzieć, to po prostu będą kolejne odcineczki z Miłowa. Ustawiłam właśnie Lucy, żeby poszła wyłączyć ten głupi jakiś chmuronator. Jakby to powiedział Dundersztyc, chmuroinator! Ja się ogólnie dziwiłam, dlaczego tutaj wiecznie pada śnieg. Także już jest wszystko jasne, ponieważ kiedyś na potrzeby zrobienia rolki na... Nie, to się nazywa shorts, sorry, to jest shorts na YouTubie. Ustawiłam sobie w tej rodzince, żeby padał śnieg, ponieważ chciałam zrobić taką piękną scenerię zimową. Ty chcesz mu pogratulować, ale nie wiem dlaczego, ale okej. Muszę tu wprowadzić drobne zmiany, ponieważ muszę w ogóle tą choinkę usunąć. Też muszę wszystko pousuwać, bo to jest masakra totalna. Co by to postawić? Jakiś... Aha, no oczywiście, że kwiatek, no co innego. Jak na rodzinę Goth jesteście bardzo biedni teraz, macie tylko 71 simoleonów, to jest bardzo mało, powiem wam szczerze. Bardzo mi się nie podoba fakt, że brzmię ostatnio jak stary dziad i mam taki głos po prostu, jakbym przeszła jakieś 10 chorób na raz. Patrzcie, jak ładnie mam ten dom tutaj u góry zrobiony, mi się on mega podoba. Jest taki niby ciemny, niby coś tam, ale jest taki troszkę biały. Możesz sobie z nią chwilę pogadać. W sumie to czemu nie, jeszcze bardzo zmęczeni nie jesteście. Jakieś interakcje, coś ten tego. Miałam coś mówić, nie pamiętam co. A, no i w tym domu jeszcze ogólnie chciałam zrobić taki myk, żeby te płytki ładne, białe też położyć tutaj, ale na razie wiecie, po prostu simoleony nie pozwalają na taki krok, niestety. Dobra, pogadajcie sobie.
Dobra, co jest z dziećmi? Ogólnie Aleksander i Lucy mają dwójkę dzieci. Pierwsza córka jest to ich biologiczna córka, jest to Wiktoria, która jest bardzo ładną dziewczynką. Zobaczcie, jak ona ma przyjemną buźkę. Bardzo przyjemną. Czemu ty jesteś tak wyspana? Ej, nie no, masakra. Odrobiłaś pracę domową? Mam nadzieję, że odrobiłaś. W sumie nie wiem, czy odrobiłaś, ale mam nadzieję, że tak. Bo oczywiście desk locatora jeszcze jej nie ustawiłam. A może powinnam w ogóle to zrobić od razu. Tak, to jest ich ogólnie biologiczna córka. Chcesz pograć w szachy, dobrze. No a jeżeli chodzi o drugą córkę, jest to kosmiczna córka. Nazywa się ona Bellatrix, jest to takie trochę imię kosmiczne, dlatego dałam takie. I pewnie myślicie, że to jest córka Aleksandra, który został porwany przez kosmitów. A tutaj się okazuje, że jednak nie, ponieważ Bellatrix jest córką Lucy kosmity. I już wam powiem, dlaczego tak zrobiłam, bo jak wiecie, no w dwójce nie jest to normalnie możliwe, żeby kobieta została porwana przez kosmitę i została zapłodniona, to raczej mężczyźni są zapładniani przez kosmitów. Ale wiecie co? Stwierdziłam, że Aleksander ma taką dość dziwną twarz. No i Lucy jest bardzo piękna. I pomyślałam sobie, nie no kurde, lepiej, żeby ona zaszła w ciążę kosmiczną, niż żeby zaszedł w nią Aleksander. To tak, ty idziesz spać, ty wyjmujesz dziecko, no połóż ją, ona się będzie w coś bawić i w sumie wystarczy. No i wracając, po prostu zrobiłam to kodem. Kodem, to znaczy naprawdę Lucy była porwana. Ona była porwana w ogóle, ona strasznie długo próbowała być porwana i nie przynosiło to w ogóle żadnych efektów. Ona dosłownie, gdzie jest ten teleskop? O tutaj. Stała tu dosłownie dniami i nocami, przysięgam, i starała się być porwana przez kosmitów i po prostu no nie chciało nic wyjść. Dopiero później dostała taką możliwość. Summon Aliens. No i ją porwali po prostu w ciągu dnia, co jest dziwne, ale tak, porwali ją w ciągu dnia, bo jest to możliwe przy tej funkcji. No i oczywiście wróciła normalnie, żywa, bez dziecka, ale wtedy kliknęłam sobie kodzikiem, żeby zaszła w ciążę kosmiczną i <coughs> ale mi się głos załamał, Jezu. Jeżeli komuś kaszlęłam w ucho za głośno, to wybaczcie, to nie było specjalnie. No i tak po prostu to wyszło, że w końcu Lucy stała się matką kosmitki, ale totalnie za pomocą kodu nie było to naturalne w żadnym sensie. Może naturalne było jedynie tylko to, że została serio porwana i nie było to, wiecie, nie była to ciąża bez porwania, tylko jednak wyglądało to dość realistycznie. Dobra, ty już idź spać, chociaż chciałaby się pobawić ze Snowflake'iem. To jest w ogóle kot, który został im podarowany przez rodzinę Dreamerów, czyli przez Cassandrę, przez Aleksandrę starszą siostrę. I ten kot został tam nazwany. Mimo że nijako się to ma do śnieżynki, ponieważ ten kot jest czarny. Dobra, idź spać, moja droga, bo jutro idziesz do szkoły i musisz się wyspać koniecznie.
Jak jest sprawa z tym? Z waszą pracą jutro? Ty masz wolne, okej, a ty pracujesz. No to opiekunki nie trzeba w sumie zamawiać, bo ostatnio przez przypadek anulowałam, wiecie, subskrypcję <laughs> opiekunki, nie wiem jak to powiedzieć. Chyba słowo subskrypcja trochę nie pasuje, ale po prostu wzięłam opcję anuluj po prostu przychodzenie codziennie przez przypadek. No i ona po prostu przyszła, ta opiekunka, i dzisiaj będzie chyba ten dzień, w którym ona już nie przyjdzie. Ale zobaczymy, czy przyjdzie, czy nie. Wydaje mi się, że nie przyjdzie. Chociaż w sumie szkoda, że Lucy do pracy dzisiaj nie idzie, bo przydałoby się zrobić jakieś grube simoleony. O, jej się chce sikła, nie ma nawet nocnika. No tak, nawet nie wiem, czy mnie na niego stać. Chyba raczej nie bardzo. Nie stać ci na nocnik? Usuń okno. Nie masz na rachunki? Sprzedaj krzew. Dobra, koniec tej dziecinady. Pojemy nocnik. Dobra, proszę tą małą dziewczynkę tu nauczyć korzystania z nocnika, bo ona się zaraz zeszcza. Szybko! Ona się zsika zaraz. Błagam cię, tylko się nie zsikaj. Czyli chwila, czyli Aleksander do pracy idzie, a Lucy nie idzie. Dobra, może będzie miał awans w końcu. Znajomych ma, umiejętności ma. Kurde no, fajnie jakby miał ten awans. Bo oni są, kurde, oni są rodziną Goth. Oni mają, jedyne co oni mają po prostu ładne to ten dom, ale ten dom jest trochę taki jeszcze pusty. No tu bym jeszcze coś pododawała, jakieś rzeczy, ale nie mam po prostu na nie pieniędzy. To jest najgorsze. Ogólnie strasznie mnie wkurza to, że ta zabawka się tak przekręca. Ja w ogóle nie wiem, o co z tym chodzi, ale nie wiem, też tak macie? Bo mnie to w sumie ciekawi. A, ona dalej śpi. Okej, no to w sumie ci już przyjechał autobus, nie wiem, czy wiesz. Czemu ja mam skunksa w domu? Jak ta mała dziewczynka podrośnie, to postaram się je wysłać do szkoły prywatnej. Zobaczę, czy wyjdzie. No pewnie wyjdzie, no dom mają ładny, postarają się jakieś tam rzeczy porobić. I myślę, że będzie gitara. Czy ona jest głodna? No jest trochę głodna, okej, możesz ją nakarmić. Krzesełka do karmienia też nie ma, no ale to jest tam, to tam szczegół w sumie. Kotek jest nakarmiony, dobra, super. A, ty idziesz do pracy, ty masz w sumie wolne. Dobra, weź odbierz to, a potem się zajmiesz tą małą, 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 nie wiem kim, dzieckiem. Ło, ale zabawa, juhu! Dobra, proponuję ci ogólnie na razie wziąć ją do spania, a potem się zajmiesz sobą. Chociaż i tak to dziecko się pewnie wyśpi w 2 godziny dosłownie. Te dzieci w tych Simsach się tak szybko wysypiają, to jest tak irytujące. Pograłabyś sobie w jakieś gry, bo masz straszną tą zabawę, no. Przyznam się, że granie w tej rodzinie jest bardzo spokojne. Tu się w sumie na to naprawdę nic nie dzieje. Znaczy dzieje się jedynie tyle, że Aleksander ogólnie ma straszną spinę z Diną Caliente, ale to już wiecie. No po prostu Aleksander bardzo nie lubił Diny, dlatego że wykorzystała jego ojca na hajs. No i chyba wszyscy się domyślamy, że no to jest jednak powód. Muszę zrobić zapis, bo nigdy nie wiadomo, co się wydarzy, nie? W ogóle ty, młoda damo, to wypadałoby, żebyś sobie rozwinęła do swojej pracy coś, na przykład 2 punkty sprzątania. Nie? I znowu mi się w ogóle zacięło to.
O, ej, nie ogarniam. Czemu to się tak ścina? O, co kaman? O nie! Ej, nie mam pieniędzy na pokojówkę! Ale żal! O Boże, nie wierzę w to po prostu. W ogóle jak ona się złowieszczo śmieje, w ogóle Jezu, ona ma okropną tą twarz. Ej, to jest przerażające. Serio. No i zabrała mi mikrofalówkę! Co ona sobie wyobraża? Nie mogła wziąć drzewa albo okna? No nie wiem, czemu mikrofalówkę? A, ona wzięła zasłonę. XD. Nie no, to wcale nie było tak, że ja wydałam ostatnio swoje ostatnie oszczędności na te dwie rzeźby z psami. Nie no, to wcale nie było tak. Dobra, koniec tego gadania. Idziesz sobie rozwijać umiejętności, bo przydałoby ci się w sumie rozwinąć coś. Na przykład rozwiń sobie, no musisz sobie rozwinąć sprzątanie. Dobra, dziecko ma ocenę nawet dobrą, tylko nie pamiętam za nic w świecie, czy ona odrobiła pracę domową ostatnio. Teraz już jest desk locator, ale wcześniej go nie było i nie jestem pewna. Mam nadzieję, że jej ocena bardziej nie spadnie, bo będzie wtedy lipa już troszkę. Ale jak spadnie, to ocena C nie jest jeszcze najgorsza. Da się to naprawić, także spoko. Nie będzie tragedii. To jest wszystko do zrobienia. W ogóle kotek jest taki troszkę nie bardzo zadowolony. Ej, on będzie rósł niedługo. Ej, co ona tu jeszcze robi? I co się śmiejesz? Jak ona w ogóle się śmieje?
Why are you running?
Ej, ona... Czy ona autentycznie obrała sobie za wroga noworodka? Znaczy, nie, to nie jest noworodek. Ale serio, ona autentycznie obrała <laughs> sobie za cel to dziecko, które jej w sumie nic nie zrobiło. Ja pierdzielę. Nie no, okej, jeżeli sądzisz, że ukradnięcie gazety to będzie idealna zemsta, to spoko. Ciekawe, czy śmietnik jest cały. Dobra, śmietnik jeszcze stoi.
I woke up in a new Bugatti.
Się nie robi pracy w ogóle. O, dostała dobrą ocenkę, spoko. Nie mogę znieść tych dwóch krzyków naraz. Jezus Maria. No i kotek jest smutny, bo nikt się z nim nie chce bawić. Wykąpiesz się, pójdziesz nasypać kotkowi jedzonka, plus on tutaj leży, no w sumie to sobie siedzi. Praise for, dobra, tutaj, give love, play, play. W sumie to więcej już nie możesz. Yeah! Awansior! Jezus Maria, nie mam siły już do <laughs> tych dzieci, po prostu nienawidzę grać takimi dziećmi w dwójce, strasznie mnie to męczy. Nie lubię po prostu tego robić. Nie, nie to. Nie to. To. To, tak jest. Ona się tutaj teraz kąpie, zaraz się pobawi z kotkiem, a kotek jest w ogóle już smutny strasznie. I mam nadzieję, że ona go pocieszy troszkę. A ty nie masz nic do roboty? Nie no, w sumie trochę... Co? Dwóch przyjaciół jeszcze trzeba? Żart jakiś?
Pobaw się z kotkiem, bo on się czuje samotny. A ty jesteś z nim najbardziej zżyta w tej rodzinie, z tym kotkiem. I ten kot jest taki ciemny, że on się w ogóle zlewa z całym tym domem. No jakby kot był biały, o, uwalił cię w palca. No jak mi przykro. Kurde, myślałam, że jakieś urodziny będą w tym odcinku, ale te dzieci dopiero dorosły, więc żadnych urodzin chyba niestety nie będzie. A szkoda. I w ogóle też ważna rzecz, będę musiała Aleksandra trochę odmłodzić, bo Aleksander w ogóle jest trochę za stary. Ja w ogóle go za wcześnie go postarzyłam. W sumie nie pamiętam, dlaczego tak zrobiłam. Miałam w tym jakiś cel najwidoczniej, ale on powinien być mniej więcej w wieku Lucy. On jest od niej chyba 3 dni starszy, więc to powinien być jakoś chyba 2 dni młodszy albo jeden dzień. O, jakie to jest słodkie! Wiecie co, ogólnie najsmutniejsze w tym jest chyba to, że Wiktoria Goth, czyli ta piękna tutaj pani, którą teraz widzicie, będzie miała prawdopodobnie twarz po Aleksandrze i mi jest z tego <laughs> powodu tak przykro, no bo, no słuchajcie, bądźmy szczerzy. Bądźmy szczerzy, no Aleksander to urodą nie grzeszy, niestety. No i po prostu szkoda, bo myślałam jednak, że trochę twarzy dostanie po Lucy, która jest, no przepiękna, no spójrzcie na nią. No ona jest tak piękna, ja naprawdę skrycie liczyłam na to, że ta Wiktoria dostanie twarz po swojej matce albo jakąś chociaż małą część tej twarzy. Ale chyba nie ma niestety na to liczyć w tym przypadku. No cóż, to tylko granie. Tym pięknym akcentem, czyli czymś w stylu, że chciałabym, żeby ktoś patrzył na mnie tak jak ona patrzy na tego kota. Chciałabym zakończyć dzisiejszy odcinek i poniekąd zakończyć jakiś etap tej serii, ponieważ no jest to ostatni odcinek, w którym pokazuję Wam wszystkie rodzinki i pewnie przez jakiś czas nie będzie tych odcinków właśnie z Miłowa. I nie wykluczam, że jakaś inna seria się pojawi na to miejsce, nie wiem jeszcze jaka, ale będę nad tym bardzo solidnie myślała w trakcie pisania mojego licencjatu, który dość ciężko idzie ostatnio. Jest już ostatnia prosta, ale wiecie jak to jest. Ten, kto pisał, ten wie, o co mi chodzi. Ciężko się do tego zebrać i to jest po prostu totalna mordęga. Dziękuję Wam pięknie za uwagę i życzę Wam smacznej kawusi, miłego wieczorku oraz zapraszam Was do kolejnych simsików, ale jak już się w końcu uporam z tą obroną, to będę miała czystą głowę, nie będę się tym stresować i wtedy wrócę już z nową energią do Was. Także trzymajcie się i do następnych simsików. Cześć!